Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i dzisiaj obiecana bitewka CS 44 po wyekspieniu załogi na 100%. Zanim przejdziemy do bitewki, oczywiście na pewno już wszyscy wiecie, ale dla przypomnienia pokażę Wam, że mamy maraton na czołg Lis, wyzwanie Lisa, tak się nazywa maraton. Sam pojazd to Lis. No ja tutaj jestem na razie na trzecim etapie, więc jeszcze długa droga przede mną. Etapów jest 10. Na każdym trzeba zrobić albo odpowiednią ilość doświadczenia bazowego, bądź w drugim wariancie jakieś mistrzostwo. Wydaje mi się, że tak, że w każdym jest albo poświęcenie, czyli doświadczenie, albo mistrzostwo. Ostatni etap, 10, no to jest masakryczna ilość punktów doświadczenia. Jeszcze gorzej wygląda, jeśli chodzi o mistrzostwo. 30 razy by trzeba było zrobić. Nie wiem, kto tak naprawdę jest w stanie to zrobić i ten czołg zdobyć w ten sposób. No ja będę próbował dojść jak najdalej. Zobaczymy, w którym momencie to się będzie miało ku końcowi. No i wtedy podejmę decyzję, co dalej. Ale dzisiaj wracamy do naszego CS-a 44. Rozpoczynamy bitewkę z załogą zrobioną na 100%. Trochę już tym pojazdem pograłem. Są bitwy fajne i powiem, że nawet mi się chyba tym czołgiem gra trochę lepiej niż tak mi się wydawało, że to będzie buggy, tak? Tym najlepszym, najfajniejszym póki co, ale wychodzi na to, że nie do końca. Ten jest całkiem przyjemny, jeśli chodzi o granie. Jest dosyć mobilny. Co prawda no jest miękki, tak? Wszystko w niego wchodzi, ciężko tutaj jest cokolwiek odbić. Natomiast rozgrywka jako taka jest całkiem przyjemna i trochę daje frajdy. Z bugiem no jest trochę gorzej. Chyba jednak nie będę dużo tym czołgiem grał, raczej go zostawię na jakieś takie dni, nie wiem, wyjątkowe okazje i tym podobne rzeczy. Wychodzi na to, że siódemka pewnie będzie częściej używana. Zobaczymy, co potem będzie z ósemką, dziewiątką i dziesiątką, tak? Bo to jeszcze też nie wiadomo dla mnie. No dobrze, mamy losowanie na ósemki, siódemki, więc my się tutaj wybieramy w stronę miasta, chociaż no nie, jak tu wyjadę, to mogę dostać bułeczkę, więc szybciutko robimy w tył zwrot. Namierzamy, no niestety nie wyszło. No może tutaj kolega się jakiś wychyli.
O, no dawaj, dawaj, jeszcze trochę, jeszcze. O. No dobra, nic z tego chyba nie będzie tutaj. Czy ja tutaj już coś widzę? Nie widzę. Okej, tam się zebrały, to ja muszę podjechać tutaj. No nie wierzę, zobaczcie, tu jest już, tu już lis jedzie. Chyba ktoś nie miał cierpliwości, żeby robić i po prostu kupił. No tak trochę bez sensu, bo to, wiecie, tak naprawdę wydaje mi się, że 4-5 poziomów, no to są takie raczej do wbicia, tak? No i wtedy macie pojazd 40 bądź 50% taniej. Więc powiem szczerze, nie bardzo rozumiem sens kupowania za 100%, jak można mieć go taniej. Proszę bardzo. A, tu się lisek odezwał. O, i jeszcze Su się odezwało. No, zobaczcie, lis za 322, Su 355, tak? Czyli z wartości zbliżone. Ja strzeliłem za 276. A spróbuję tutaj podjechać temu panu na bok. Dobra, uszkodzenie krytyczne. Trochę mnie ten 103 tutaj przepychał. Niestety nie przebiło. Nie lubię takich graczy, co się tak pchają i nie bardzo wiedzą, co mają zrobić. Tak trochę na ślepo. Może wejdzie, może nie. Zobaczymy. No ten Alpine Tiger chyba nie wybrał najlepszej miejscówy. Dobra, musimy tutaj chwilkę poczekać, niech troszkę się to wyjaśni. Co tu się dzieje się? Co tu stało się? Czy ja ciebie widzę?
No, widzę, ale garnka ci nie przebije. Garnka nie przebijemy. Chyba żeby sobie, o, słuchajcie, zmienimy sobie na goldową amunicję. O, już tak. Arciocha, no pewnie. Dobra, musimy szybko zrobić przejazd. Ucieczka. No nie. To nie tak miało być. Że oni mnie wszędzie widzą, a ja ich nie. Czy ja coś tutaj bym wyczaił? 4-4, no. Teoretycznie walka wyrównana. Natomiast martwi mnie to, że zostało mi tak malutko HP. Dobrze, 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 dobrze. No. Niestety wyszło to słabo. O, słuchajcie, odbiłem, no nie wierzę. Odbiłem i udało się przeżyć, bo tam z drużyny ktoś jeszcze dobił tego bata. Przepraszam, AMX-a. Więc jest super. Tutaj ten się troszkę, widzę, cofa. Czy ja ciebie tutaj nie zobaczę cię tu? O. Słuchajcie, no więc tak wygląda bitwa na 100% załodze. Jest zdecydowanie lepiej oczywiście. Proszę bardzo, kolejny strzał wszedł. Teraz kolega tam zniknął, więc się nie będziemy chwilowo tutaj pchać.
No, myślę, że ten nasz to powinien go tutaj bez problemu tak wyjaśnić. Przydałoby się, żebym trochę zniknął. O, tam z przodu jeszcze RHM. No i właśnie on dokonał dzieła zniszczenia. W związku z tym ja wiem, że tam się nie będę pchał. Pojadę sobie tutaj od tej strony i poczekam, aż tam, no niestety ci nasi trochę ruszą. Zobaczcie, nasz lis jest na fullu. Nie wiem czemu, może stał gdzieś w drugiej linii, ale jest na fullu. Aczkolwiek ciekawe, że też kupiony pojazd prawdopodobnie. No, chyba że wiecie, no są ludzie, którzy dużo grają w WOTA i być może oni faktycznie poświęcili, nie wiem, 2 dni, załóżmy na to i trzaskali non-stop. No ale to trzeba mieć czas i twardy tyłek, bo potem siedzenie boli. No dobra, ten lisek. Patrzcie, no nie wierzę. No nie, nie wierzę. Ale mam nadzieję, że będzie wygrana. Herbatka z chińskiego kubeczka. Muszę rozszyfrować, co to znaczy, bo nie mam zielonego pojęcia. Z tej strony jakieś takie fajne bambusowe kijaszki. Jeszcze by się tu panda przydała. No dobra, wróćmy do bitewki. Tu jest arciocha, tu jest druga arciocha. Ja bym chciał się, o, na lisie skoncentrować. Pokaż, no co ty tutaj, jak ty wyglądasz w ogóle. Nie no, czołg wygląda bardzo ładnie, to musicie też przyznać chyba. Naprawdę jest subcio. Tu są narzędzia. Tu narzędzia. Tutaj olej z tyłu, ok. No dobra. No ten RHM jest o tyle dziadowski, że go kurczę nie widać, a jak przywali, to tak konkret. Muszą jeszcze jedną artę wyspotować.
Mam nadzieję, że... O, tam się pojawił, dobra. No, nietrafione. Chowaj się, brachu, za budynek, to jak najszybciej. Coś strzeliło. Tam jest Arciocha. A skubaniec się też, zobaczcie, ustawił. No, w krzyżowy to ty nie jedź. Bardzo zły pomysł, bym powiedział. No i pięknie, dobra. Mają to, więc temat załatwiony. Mamy zwycięstwo. Ja się spłaciłem, bo 1176 uszkodzeń. Po spocie było 1000 tam z kawałeczkiem z tego co widziałem. Mam odbity strzał od tego MX-a. To było bardzo ważne, bardzo ważne wydarzenie w tej rozgrywce, że mnie nie skończył. No dobra, i oczywiście co? No, używamy naszego bonusika, bo możemy. Patrzymy na wynik drużynowy. Środek stawki, górna część, no górna połowa, tak, drużyny. Nie jest źle. I raporcik. 64 na czysto. Tutaj oczywiście za ukończenie 50 tysięcy wpadło. Także nawet jakby tego nie licząc, to i tak jeszcze 14 800 byłoby kasiorki. Prawie 8 tysięcy do skarbczyka. No i tak to wygląda, słuchajcie. No, ten RHM zrobił 1700, także nieźle. No więc taka to była bitewka. Słuchajcie, mi się tym pojazdem całkiem fajnie gra, naprawdę. Wydaje mi się, że jest przyjemniejszy, jeśli chodzi o granie, nawet niż buggy. Chociaż tutaj, no tu akurat mam trolla teraz założonego, bo troszkę się też chciałem pobawić tym trollem. Ale nie, wydaje mi się, że ten CS daje dużo więcej frajdy. Przede wszystkim mobilność, tak? Mobilność jest bardzo fajna, bardzo szybko można zmienić pozycję, także to jest jego duża zaleta. No dobrze, słuchajcie. Jeśli chodzi o CS 44, to jakby na ten moment, na tą chwilę to wszystko. Jak będzie jakaś fajna bitewka, to oczywiście wrzucę. Jak na buggy będzie też fajna, to też wrzucę. Natomiast na razie ustawiamy się na kolejny pojazd, czyli pojazd 8 poziomu. I to będzie ten oto piękny CS-53.
Wygląda czadersko. Taki niziutka taka sylwetka, bardzo fajna. Także to będzie kolejny pojazd, który sobie wrzucimy do bitewki z niepełną załogą. Potem oczywiście zrobimy znowu też z pełną załogą, jakieś tam porównanie. I myślę, że tym czołgiem pewnie pogram już trochę dłużej. Zobaczymy, jak te garnki się spisują, jak to wszystko będzie wyglądało. No dobra, słuchajcie, na tą chwilę się z Wami żegnam. Zapraszam do oglądania innych filmików, równie fajnych, równie ciekawych. I widzimy się niedługo. A na razie do zobaczenia.